Przemysław Białkowski, witam Państwa w drugi dzień czwartego Międzynarodowego Szczytu Klimatycznego TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia trzy. Drodzy Państwo, przed nami kolejne pasjonujące panele dyskusyjne, debaty na trzech scenach. Środowisko, energia i oczywiście gospodarka. Już teraz pora na dwa słowa podsumowania tego, co wczoraj i zapowiedzi, co dziś przed nami. Ze mną organizatorzy Agata Śmieja i Artur Beck. Oddaję Wam głos.
Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry Państwu.
Wczoraj mieliśmy bardzo mocny tryb energetyczny. Rozmawialiśmy o atomie, o kwestiach odnawialnych źródeł energii, o oszczędzaniu tej energii i tego, w jaki sposób uniezależnić się od surowców naturalnych. Dzisiaj skupimy się na gospodarce. Będziemy rozmawiać o tym, jak w kryzysie, w postpandemicznej gospodarce znaleźć rozwiązania, znaleźć środki i pieniądze na to, żeby cele środowiskowe realizować, ale będziemy mieli też bardzo mocne panele dotyczące czystego powietrza, termomodernizacji i hipokryzji klimatycznej.
TOGETAIR to miejsce, gdzie spotykamy się w czterech przynajmniej kategoriach. Mamy ekoentuzjastów, ekosceptyków, prolokalnych i wrażliwych cenowo. Tak sobie rzeczywiście sklasyfikowaliśmy wszystkich uczestników. Mamy tysiąc uczestników, którzy są z nami na miejscu. Co ciekawe, oczywiście jest to szczyt klimatyczny, więc mamy mnóstwo ekoentuzjastów, ale drugą grupą e, osób są prolokalni. Więc wychodzi na to, że Polacy są ekoentuzjastami, ale są też bardzo prolokalni. Na szczęście ekosceptyków mamy tylko sześć procent na, na, na przestrzeni, ale też się cieszymy, że są z nami. I mamy też osoby wrażliwe cenowo. Wczoraj też prowadziliśmy okrągły stół dla wszystkich N G O sów, samorządów, dla wszystkich aktywistów i dzisiaj to samo powtarzamy. Od dwunastej do siedemnastej jest w wolnym dostępie okrągły stół, gdzie możemy rozmawiać na wszystkie wrażliwe tematy. Ale tak jak Agata powiedziała, przed nami kolejne piętnaście fajnych paneli, ciekawych, wrażliwych, związanych z energetyką, z geotermią, z ciepłownictwem. Co nas cieszy, to to, że mamy tylu prelegentów, jest ponad sto prelegentów dzisiaj, którzy będą ze sobą dyskutować. Mamy dziesięć milionów otwartych streamów po wczorajszym dniu. Jesteśmy na wszystkich największych portalach, za co też dziękujemy naszym partnerom medialnym i możecie nas śledzić też codziennie na naszej stronie na together kropka e u czy na wszystkich innych streamingach. To, co dzisiaj przed nami, to kolejne panele i kolejne dyskusje i wszystko będziemy zapisać do naszego raportu klimatycznego na together kropka e u.
A na zakończenie wyniki ankiety.
Pięknie dziękujemy za tę zapowiedź. No to drodzy Państwo, możemy oficjalnie rozpocząć dzień drugi, Szczyt Klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia trzy. Była mowa o tym, że to jest miejsce do wymiany poglądów, to jest miejsce, na którym nie tylko trzeba się zgadzać, przytakiwać, ale można też mieć inne zdanie. Do tego jest okazja, ale tak sobie myślę, że do tego właśnie zostały Do tego też takimi ideami kierują się uczelnie, bo to też są miejsca, w których można wymieniać, a właściwie trzeba wymieniać poglądy. No to teraz pora na głos akademicki. Zapraszam na mównicę pana profesora Piotra Wachowiaka, rektora Szkoły Głównej Handlowej. Panie profesorze, bardzo proszę, oddaję głos.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest to dla mnie bardzo duży zaszczyt, że mogę inaugurować ten drugi dzień, dzień, gdzie mamy mówić na temat gospodarki, na temat wpływu klimatu na gospodarkę. Chyba nie muszę, proszę Państwa, nikogo przekonywać, że ten związek między gospodarką, klimatem, ochroną środowiska jest bardzo ważny. Musimy, proszę Państwa, sobie zdawać sprawę z kilku rzeczy. Po pierwsze, że kryzys klimatyczny jest. Po drugie, że kryzys klimatyczny jest bardzo dużym wyzwaniem, przed którym stoimy my wszyscy. Społeczeństwo, cywilizacja. To człowiek, to nasza działalność, proszę Państwa, doprowadziła do tego, że zmienia się klimat na niekorzyść. Doprowadziła do ogrzania atmosfery, oceanów i lądów. Również, proszę Państwa, my jako naukowcy podkreślamy właśnie, że to zagrożenie ma bardzo duże konsekwencje. Konsekwencje społeczne, konsekwencje ekonomiczne, ekologiczne, zdrowotne, czy nawet, proszę Państwa, etyczne. Z tymi kon- konsekwencjami będziemy się przez długi czas mierzyć. Musimy podejmować od razu decyzje, i to ważne decyzje, decyzje e, bardzo strategiczne, ponieważ stoimy według mnie na granicy destabilizacji gospodarczej. Właśnie ta destabilizacja gospodarcza <clears throat> między innymi jest ściśle powiązana ze zmianami klimatycznymi. Dlatego też trzeba zmierzać, i to jak najszybciej, w kierunku neutralności klimatycznej. Jeżeli nie będziemy zmierzać, to tych skutków nie będziemy w stanie powstrzymać. Ważne jest uświadomienie wszystkim, co nas czeka, gdy nie będziemy podejmować odpowiednich decyzji. Dlatego też bardzo ważna jest, proszę Państwa, edukacja. Edukacja klimatyczna. Edukacja klimatyczna, która ma po pierwsze uświadomić, jakie zmiany zachodzą, co może być, gdy nie podejmiemy odpowiednich działań, jakie mogą być konkretne konsekwencje.
Edukacja dotycząca odpowiedzialności, dotycząca kształtowania odpowiednich postaw. My musimy ukształtować pewne postawy, a także wyposażyć społeczeństwo w odpowiednie kompetencje. Dlatego też ta edukacja powinna dotyczyć zrównoważonego rozwoju, szczególnie ta edukacja klimatyczna, która się wpisuje w misję uczelni, które, która to misja uczelni musi odpowiedzieć na te najważniejsze wyzwania dotyczące obecnej cywilizacji. My jako uczelnie musimy kształtować liderów, którzy będą odpowiedzialni wobec społeczeństwa też za zmiany klimatyczne. Dlatego też uczelnie mogą w tym aspekcie, w tym obszarze odegrać bardzo ważną, proszę Państwa, rolę. Kształtowanie postaw, ale także zmiana programów nauczania, nie tylko w szkole wyższej, ale w szkole średniej, w szkole podstawowej, żeby wyczulić społeczeństwo na te zmiany klimatyczne. To też pewna rewolucja czeka biznes, chociażby rewolucja dotycząca raportowania niefinansowego w zakresie E S G, gdzie też są pewne wskaźniki klimatyczne, o których przedsiębiorstwa muszą raportować. I nie tylko przedsiębiorstwa, które są notowane na giełdzie papierów wartościowych, ale także inne przedsiębiorstwa muszą się do tego, proszę Państwa, przygotować, żeby te raporty były jak najbardziej rzetelne. Do tej pory nie było takiej konieczności. Wobec tego tematów do dyskusji jest bardzo wiele. Jestem przekonany, że w dzisiejszym dniu wszystkie panele ba- będą bardzo interesujące, będą podejmować najważniejsze kwestie dotyczące zmian klimatycznych. Pamiętajmy, proszę Państwa, że musimy zapobiec jak najszybciej zmianom klimatycznym i doprowadzić do neutralności klimatycznej. Wszystkim Państwu życzę jak największej, największej satysfakcji z tego, że będziecie uczestnikami dzisiejszego dnia i dzisiejszych panelów. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Pan profesor Piotr Wachowiak, rektor Szkoły Głównej Handlowej. Pan profesor mówił o roli, jaką powinny odegrać uczelnie w walce ze zmianami klimatu. Teraz, proszę Państwa, bardzo proszę o zabranie głosu pana Bartłomieja Pawlaka, prezesa Zarządu Polskiego Funduszu Rozwoju. Pan prezes jest z nami na łączeniu internetowym. Dzień dobry, panie prezesie. Mam nadzieję, że się słyszymy, panie prezesie.
Tak jest. Już, już chyba się słyszymy, tak? To jeszcze raz dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję TOGETAIR. Dla mnie to jest istotne i wyjątkowe doświadczenie, dlatego że to jest chyba jedyna konferencja, a jej organizatorzy to są tacy pionierzy tego, żeby zebrać w jednym miejscu tych, którzy rozmawiają o gospodarce, tych, którzy rozmawiają o problemach społecznych, cywilizacyjnych, kulturowych, rozmawiają lokalnie, regionalnie, globalnie, a więc połączyć wszystkich, którzy rozmawiają o transformacji energetycznej. Wyjątkowe wydarzenie. Dzisiaj jest ich, powiedzmy, w różnych formułach coraz więcej, ale to wydarzenie jest rzeczywiście wyjątkowe, bo spaja nas wszystkich jeden temat właśnie zielonej transformacji, przemian w różnych jej aspektach. Ja się chciałem chwilę zatrzymać nad tematem związanym z tym, co też mnie osobiście dosyć frapuje, to znaczy czym jest nowoczesna ekologia, bo jesteśmy w takim ekologicznym, zielonym otoczeniu, natomiast jak się popatrzy na takie tradycyjne spojrzenie, kim jest ekolog, to tradycyjnie kojarzyło nam się, kojarzyłby się nam raczej z kimś z pewnego marginesu życia społecznego, człowiekiem, który bardziej przypominał hipisa od mentalnie, fizycznie, który powiedzmy w swojej zradykalizowanej postaci był kimś, kto przypina się na przykład do drzew, żeby protestować przeciwko jakimkolwiek zmianom status quo. Tacy ludzie oczywiście są potrzebni, ważni, odgrywają swoją rolę, ale tak jak powiedziałem, to był taki margines tego głównego nurtu, w którym żyje społeczeństwo. Ten, do tego radykalizmu doszedł jeszcze jeden element, który jest związany chociażby z tym, co mówił przed chwilą pan rektor, emisją C O dwa i wpływem człowieka na emisję C O dwa i dzisiaj w takiej radykalnej, najbardziej radykalnej formie, mówi się o jakimś radykalnym ekologizmie, To wyraża się to w tym, że mówi się ograniczmy ilość urodzin, bo każdy nowy człowiek to jest emisja C O dwa, a każdy nowy człowiek to jest także przyczynianie się do tej globalnej emisji C O dwa. W związku z tym dla niektórych ekologia stała się religią, dla innych nieakceptowalną, nieracjonalną ideologią i wydaje mi się, że powinniśmy się dzisiaj zastanowić nad tym, czym w dzisiejszej rzeczywistości jest taka właśnie nowoczesna ekologia, jak ją definiować, bo oto okazuje się, proszę Państwa, że to, co było kiedyś domeną niewielkich grup, niewielkich środowisk czy, czy jakichś poszczególnych osób, to wszystko weszło nam dzisiaj do tak zwanego mainstreamu. Dzisiaj ekologiczne są rządy, ekologiczne są organizacje międzynarodowe, w tym O N Z, ekologiczne są globalne korporacje. I słowem kluczem, które dominuje we wszystkich właściwie ważniejszych rozmowach na temat nie tylko gospodarki, ale też stanu cywilizacji, dalszych kierunków rozwoju, jest hasło zielonej transformacji. A więc wezwanie do działania, a nie wezwanie do tego, żeby utrzymywać status quo. I co to, co to oznacza z perspektywy bycia nowoczesnym ekologiem? Wydaje się, że przede wszystkim oczywiście trzeba dostrzegać ten proces, bo jeżeli nie dostrzegamy, że zmiany wokół nas nie mają charakteru efemerycznego, nie mają charakteru jakiejś dziwnej ideologii, która dziś się pojawia, jutro znika, tylko mają trwały i raczej pogłębiający się charakter, no to bez, bez tego zrozumienia nie jesteśmy w stanie wejść w te procesy i co, co gorsza, oznacza to, że jeżeli tego nie rozumiemy i nie dostrzegamy, to my się zaczynamy marginalizować, to my gdzieś schodzimy z tej głównej ścieżki, na którą właściwie wchodzi dzisiaj, czy wszedł już cały świat. A więc nie utopia, a szansa. Oczywiście szansa ze świadomością, że musimy dostrzegać wszystkie ryzyka, w tym ryzyka dla naszego państwa, dla naszej gospodarki, próbować je adresować, próbować walczyć o nasze interesy, ale postrzegać transformację przede wszystkim w kategoriach szansy. Jak mówił swego czasu premier Jerzy Buzek, przewodniczący Parlamentu Europejskiego, jeśli tego nie, jeżeli tego sobie nie uświadomimy, to zginiemy jako silna Europa i staniemy się przybudówką Azji.
Bez transformacji energetycznej, bez udziału w transformacji energetycznej nie ma dzisiaj mowy o nowoczesnej gospodarce. Co jest istotne, to to, że jeżeli to są procesy głębokie, które się, które nie mają charakteru, tak jak powiedziałem, efemerycznego, to nie można liczyć na to, że, że, że wystarczy stać z boku i je przeczekać. Ja miałem do czynienia z, przez wiele lat z sektorem ciepłownictwa samorządowego i tam rzeczywiście dziesięć piętnaście lat temu na hasło trzeba ten system zmieniać, słyszeliśmy raczej hasło zostało mi cztery, pięć czy siedem lat do emerytury i to jest dzisiaj dla mnie główną wykładnią tego, jak będę postępował, a nie świadomość nieuniknionych zmian. Czy jakoś je przeczekam. I dzisiaj e, oczywiście wiemy, w jak trudnej sytuacji jest sektor energetyki cieplnej w, w, w samorządach, ale to jest też efekt nie tylko zmian na poziomie europejskim, ale to jest efekt wieloletnich, wieloletnich zaniedbań. Wreszcie kolejny element to to, o czym powiedział premier Mateusz Morawiecki wczoraj, a więc znowu przedstawiciel rządu, że transformacja to bezpieczeństwo. Myśmy sobie z tego wiele lat nie zdawali sprawy i jeżeli przedstawiciele środowisk chociażby zaangażowanych w odnawialne źródła energii mówili, ale to przyczynia się do bezpieczeństwa energetycznego państwa, byli zbywani uśmiechem. Tak? Bez, o bezpieczeństwie stanowiło zupełnie coś innego. A dzisiaj jest to jeden z kanonów dyskusji o transformacji energetycznej. Właśnie fizyczne bezpieczeństwo państwa. I to nie tylko w polskim wymiarze, bo to samo powtarza premier Narendra Modi, czyli premier Indii. On zadaje pytanie, zadał je w zeszłym roku, dlaczego Indie mają wydawać cztery procent swojego P K B na import surowców kopalnych? Więc z jednej strony świadomość bezpieczeństwa państwa, więc budowana, budowania pewnej infrastruktury własnych zasobów, bo energia, bo wiatr i słońce, tak powiem, świeci nad Polską i nie musimy jej importować. A z drugiej strony też świadomość, i to jest drugi cel trans-, wielkiej transformacji energetycznej Indii, bez nowoczesnych, zielonych źródeł energii nie ma otwarcia na nową globalną gospodarkę. I to jest także cel, który i myślenie, które powinno przyświecać nowoczesnym ekologom. Wreszcie kwestia naruszenia tego, co powiedziałem na wstępie, czyli naruszenia status quo. Otóż nowoczesny ekolog Powinien się zastanowić nad tym, czy przytulać się, mówiąc, cytując jedno z, z pism i artykuł, który się pojawił niedawno, czy powinien przytulać się bardziej do drzew, czy do słupów energetycznych. Otóż to, co było przedmiotem wieloletniej, wieloletnich kontestacji, dzisiaj wymaga naprawdę głębokiej przemiany w myśleniu. Bez rozwoju sieci energetycznych w skali Polski, w skali Europy, globalnie, nie udźwigniemy transformacji energetycznej. Dzisiaj problemem w jej rozwoju nie są tylko pieniądze, nie są regulacje, ale jest to, że brakuje nam nowoczesnych sieci energetycznych dostosowanych do transformacji energetycznej. Więc dzisiaj, chcąc być nowoczesnym ekologiem, musimy się zastanowić nad tym, jak wspólnie tą infrastrukturę budować. I ostatni już punkt, aktywność. Jeżeli chcemy być nowoczesnym ekologiem, musimy być aktywni i takim, taką świetną okazją do tego, żeby tą swoją aktywność pobudzać i szukać inspiracji, inspirować innych, jest właśnie konferencja TOGETAIR. Także życzę Państwu wszystkim jak najwięcej inspiracji, jak najwięcej pomysłów i takiego, takiej świadomości, że na tego typu spotkaniach też rodzą się nowe pomysły, nowe koncepcje, nowe strategie. Warto w takich wydarzeniach brać udział. Wszystkich zachęcam i wszystkim dziękuję za udział. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Bartłomiej Pawlak, prezes Polskiego Funduszu Rozwoju. Dziękujemy za te wystąpienia otwierające.